Dzień dobry widzowie. Dzisiaj będzie druga część. Będziemy kolorować chłopaków. Dziękuję za poprzednie lajki i za wyświetlenia. No i za ten jeden komentarz bardzo dziękuję. A teraz pokażę Wam smoka. Tak wygląda jedna strona, tak wygląda druga, a tak środek. Jest też ta strona, no i ta, ale to już jest nieważne. On ma taki ogień. Jak nie zostawicie lajka lub mnie nie pooglądacie, to smok was zje. I możecie też wysłać znajomym film, na pewno im się spodoba. A więc przechodzimy do kolorowania. Dobra, to tak jak mówiłam, zaczynamy się zakolorować. A więc kolorujemy czapeczki najpierw. Już jedną czapeczkę mamy, teraz drugą. Już mamy dwie. Teraz języczki od razu, jak mamy czerwony w ręce. Teraz policzki, bo policzki też są ważne. Policzki weźmiemy takim jaśniejszym różowym, żeby nie był jakiś mocny. Oczy jeden będzie tak samo jak z dziewczynami, czyli jeden będzie miał niebieskie, a drugi będzie miał zielone. Ten będzie miał niebieskie, a ten zielone, bo ten zielony fajnie wygląda przy chłopakach. Ym, teraz włosy. O, wiem. Jeden będzie miał takie zafarbowane na parę kolorów. Będzie miał taki ten.
Troszeczkę pomarańczowego w środku, a na zewnątrz czerwony. I powiedzcie, kto by chciał mieć takie oczy? Znaczy włosy. Na pewno by ktoś takie chciał. Teraz drugiego włosy będzie miał też zafarbowane, ale na bardziej świąteczne. Czyli będzie miał górę zieloną. Mi się na przykład święta kojarzą też z zielonym, bo jest dużo zieleni. Na przykład zieleń choinki, zieleń też jest w paru innych rzeczach, a czerwień, no chyba nie muszę mówić. Chyba każdy wie, co znaczy czerwień. Teraz na szybko wezmę moją y, kremową kredkę. Już mam tą kredkę, którą mówiłam, czyli naszą kremową, i kolorujemy im skórę. I mam już jednego chłopaka. Teraz kolorujemy drugiego. Dorysujemy im jeszcze uszy, bo przez przypadek zapomniałam. Jak mogłam, jak mogłam zapomnieć o uszach? No przecież ja dam im tu takie uszy i od razu je pokoloruję razem z resztą rzeczy. Dobrze, teraz szalik.
Jeden będzie kochał pomarańczowy oraz hmm, a może fioletowy też weźmiemy, albo różowy. Weźmiemy też różowy, bo on kochał pomarańczowy, a jego dziewczyna różowy. Dlatego sobie kupił pomarańczowo-różowy szaliczek. Drugi bardzo lubił tego pierwszego, ale nie miał pomarańczowo-różowego, tylko miał pomarańczowy-zielony, bo obydwoje bardzo lubili pomarańczowy, a ten drugi też lubił tego pierwszego, a pierwszy drugiego. Wszystko się łączy, a więc mieli taki sam jeden kolor. Ale drugi już nie. Drugi już mieli inny. Ten miał jeszcze kominiarę. Taką możemy zrobić. Taką letką, zdjętą na razie. Jak będzie chciał, to sobie założy. I będzie z kominiarką. Już mamy tą górną część zrobioną. Teraz koszulka. Jeden ma piernika, a więc będzie piernik brązowy. Musimy mu go mu parę części poprawić na czarno, ale na taki jeden chudy mazek czarny, żeby nie był gruby, tak jak ten, który jest tam. Trzeba mu poprawić te kawałki, których może nie będzie widać, jak pokoloruję brązowym. A więc zrobiłam tak. O nie, drugi też ma piernika, a wyrzuciłam nasz kolor do poprawiania pierników. Będzie trzeba znowu go brać. Zrobimy mu jakąś polewę, bo piernik nie może być brązowy i biały. Przecież po to są inne kolory, żeby mieć jakąś ładniejszą polewę. Niebieski jasny i niebieski ciemny na przykład tam zrobimy. Teraz u drugiego zrobimy piernika.
Trzeba go poprawić tak samo. O, i teraz trzeba zrobić to samo co z tamtym, czyli go pokolorować. I trzeba pokolorować też jego lukier. Weźmy pomarańczowy. Ale tym razem nie będzie też różowego, tylko na przykład żółty zrobimy. Żółty też się w sumie kojarzy z świętami, bo zazwyczaj każdy robi żółte gwiazdki, no i one się kojarzą. Zielony. Zielona będzie bluzka u tego, a u drugiego na odwrót. U drugiego będzie czerwona bluzka. Łopaski zrobimy zielone, czerwone. No u niego ten pierwszy pasek będzie zielony, to znaczy, że koszulka też musi być zielona. Drugi czerwony, trzeci zielony, czwarty czerwony, piąty zielony i szósty będzie czerwony. Tu tak samo. Pierwszy zielony, drugi czerwony, trzeci zielony, czwarty czerwony, piąty zielony i szósty będzie czerwony. A więc bierzemy teraz czerwony. A nie, najpierw jeszcze u drugiego musimy zrobić tak samo paski, tylko że na odwrót. Drugi, czwarty, tak, drugi, czwarty i szósty będzie pokolorowano na zielono, a reszta będzie na czerwono. Tak samo na drugiego, od drugiego. Już prawie skończyliśmy.
U jednego będzie trochę różowych akcesorii. Teraz tak, będzie pół na pół spodnie w innych kolorach. Ale też będą inne kolory. Takie jak żółty, czerwony i zielony. No to tak jak mówiłam, kolorujemy kieszenie na czerwono. Teraz drugie pół spodni będzie niebieskie. Taki o kolor, taki cyjanowy troszeczkę. Damy w to miejsca, które są jeszcze niepokolorowane. To zrobimy je na cyjanowo. I jedne spodnie mamy skończone. A więc teraz zrobimy inne spodnie. Zaczniemy od guzików. Niech będą też żółte, tak jak tam, żeby cześć czymś się nie różniło, ale też żeby się różniło. Czyli to będzie inny żółty, ale żółty to żółty. A więc są dwa żółte, ale inny też. Teraz zrobimy mu czarne, czarną obudowę kieszeni. No to mamy już zrobione kropeczki. Przyszybciliśmy sobie, a więc trochę pokolorowałam, ale to już nieważne. Teraz robimy tak, żeby nie było widać tych kropek. Znaczy, żeby było je widać, ale żeby był zielony. O, i już mamy zielony skończony.
O, i drugie spodnie mamy skończone. Teraz będziemy robić. Ostatnio skończyliśmy na bałwanku i tym. I zapomniałam wam powiedzieć, że żeby był krótszy film, to pokolorowaliśmy już trawę i bałwanka wcześniej, nie nagrywając tego, żeby nie przedłużać filmu. A więc jak skończyliśmy ostatnio na bałwanku i trawie, to zaczniemy od bałwanka, ale i tak trawę na koniec, bo jest największa i najdłużej będzie się ją kolorować. A więc tak szybko zrobimy sobie bałwanka, żeby nie nagrywał się jakoś długo, bo to tylko bałwan. Ale też bałwan jest fajną częścią naszego wszystkiego, co robimy. A więc warto go też na nim trochę spędzić czasu, żeby go pokolorować. Ale nie wolno też długo na to spędzać czasu, bo musimy jak najwięcej zrobić w jednym filmie, bo wtedy może w następnym będziemy robić już nowe rzeczy. Jak teraz zrobimy więcej, jak teraz zrobimy całe zdążymy, bo będziemy parę rzeczy robić tak szybciej, to zdążymy może nawet <clears throat> zrobić już w następnym odcinku nowe rzeczy. A więc już kolorujemy serduszko, bo już skończyliśmy bałwanka. Teraz zróbmy gwiazdkę. Wszystkie gwiazdki w ogóle. Jedna już jest skończona. Teraz ta inna. Następna inna. Teraz ta. Ta sama co ta była tutaj.
Teraz pokolorujemy osiem L. Tu mieliśmy je na fioletowo. A więc tu moż-, możemy też zrobić osiem L na to fioletowo. I teraz zrobimy choinkę. Za chwilę choinka będzie skończona. Znaczy góra już mamy skończoną. A teraz zróbmy dół. I tak jak ostatnio, parę płatek śniegu będzie niebieskie, a potem będziemy się za trawy już tak naprawdę zabierać. Bo mamy tyle, to parę ś-, płatek śniegu weźmiemy na niebiesko i będziemy już robić trawę. Jeszcze ten jeden. Dobra. Teraz będziemy jak najszybciej kolorować ten napis, tak jak mówiłam, bo nam się tu wymsknęło pod kontroli ten jeden mazak. To zrobimy tymi trzema. To najpierw tym niebieskim, czyli niebieski musi być pierwszy, bo jak mamy trzy kolory, a on jest czwartą literą, mi się wymsknęło na czwartą literę, to znaczy, że on jest pierwszy, czwarty, siódmy. Nie, zrobiłam już źle. Będzie trzeba to poprawić. Dobra, jest nierówno, ale to nieważne.
Nierówno jest liter. Jakby coś, a nie to, że kolorowałam nierówno. I to powinno być czerwone, jak drugi jest czerwony, ale już jak jest, tak jest. I tak to trochę zrobiłam na ten czerwony. I, a więc, no to robimy L, znaczy Ł. Co ja się już gubię z tym? Teraz ten napis. Święta. W sumie zróbmy tymi samymi kolorami, bo tu fajnie wyszło. Yy, jeszcze niebieski. Tylko tutaj ten kolor będzie ostatni, bo wtedy mniej go będzie. A ostatni musiał być pierwszy. Więc teraz będzie ostatni. Tak dla odmiany dużej. To już nie będziemy używać, bo tu znowu jest nierówno. Pierwsze będzie czerwony, bo jakoś czerwony mi się bardziej kojarzy z świętami. Nie wiem czemu. Już czerwony też nam nie będzie potrzebny. Teraz zielony. Teraz zrobimy trawę, która będzie przyspieszona.
Dobra, już mamy skończony rysunek. W następnym odcinku będzie co innego. A więc pa, pa widzowie.